Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek świąteczny. No i z racji tego, że mamy święta, postanowiłam, że pierwszy raz w ogóle w życiu wykupię całą paczkę. No i zdecydowałam się na Paradiso, bo jest trochę drapania, ale też nie tak dużo jak przy krzyżówce X X L czy ekstraliniach. I myślę, powiem szczerze, zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy wynik, ale sądzę, że częściej będę kupowała jednak te paczki. Mam nadzieję, że chociaż połowa się zwróci. Już nie liczę na więcej, ale modlę się, żeby ta połowa była, bo wiecie, te zdrapki ostatnio to tak średnio idą. No i co, nie przedłużamy, zaczynamy. I ta seria będzie podzielona bodajże na cztery części. Dzisiaj sobie zdrapiemy sześć pierwszych zdrapek. No i zobaczymy, jak to będzie. Na końcu oczywiście będzie podsumowanie. Widziałam taki sam, no taki sam <laughs> nie, ale też z Paradiso, z paczką Paradiso odcinek u Lucynki K, którą serdecznie pozdrawiam. Lucynka miała wygrane, z tego co pamiętam, sto trzydzieści złotych, czyli ponad połowa była. No i mam nadzieję, że chociaż taki wynik uda mi się uzyskać. Także nie przedłużam i zapraszam. Dobra, Paradiso numer sześć. Przybliżymy sobie, tak żeby było widać całą. To tak nieciekawie może troszeczkę. Widać? Nie, nie widać jeszcze trochę. Dobra. Dobrze, najwyżej będę to troszeczkę przesuwać. Dobra, jedziemy. I mamy tak, parasol i nutę. Parasol i nuta. Szukamy parasola. Ja w ogóle będę długo pewnie drapać, żebyście się nie denerwowali zbytnio, bo ja tak Paradiso, ja nie jestem, powiem szczerze, przyzwyczajona do tego. Nuta. Mamy nutę. O, tu na dole mamy nawet trzy. Proszę bardzo. Dobra. E, termometr. Nie widzę. Dobra, tu mamy termometr. Tu, tu i tu. Dobrze, jedziemy dalej. Flaming i kostium. Flaming. Flaming jest tutaj. A gdzie tu jeszcze jest flaming? O, i na dole mamy flaminga. Kostium. Aha. Dobra, kostium jest tu i jest tu. Dobrze. Kompas. Tu nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę. Ok, mamy tu. No, dziesięć tysięcy fajnie by było. Tylko rozgwiazdy brak, ale wiecie, jak to jest. Płetwy i latarnia. Płetwy i latarnia. Mamy płetwy.
E, latarnia. Mamy latarnię. Tutaj nie mamy. I tutaj nie mamy nic. Ok. Mewa. Nie ma, nie ma. Tu jest mewa. Tu nie mamy i na dole nie widzę. Żółw i bluzka. Tu nic nie widzę, tu nic nie widzę. E, tu nic nie widzę, tu nic nie widzę. Tu mamy żółwia, tu mamy bluzkę. I to chyba na tyle, o ile się nie, gdzieś nie machnęłam. Dobrze, łódź. Nie mamy, nie mamy. Tu mamy łódź. I tu już nigdzie niestety, ale nie widać. Dobrze. Napój. Aha, czyli tu będzie koniec. Napój i palma. Tu mamy palmę, tu mamy napój, tu mamy palmę, tu mamy palmę. A, i napój też jest. I na dole mamy palmę. Dobrze. Tęcza i serce. Tu nic nie widzę, tu nie widzę. Jest tęcza. Nie widać. Tęcza i, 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 i. A, i serce było tutaj. W porządku. Shorty. Mamy shorty jedne. Mm, I mamy shorty drugie. Aparat, fala i arbuz. Aparat, fala i arbuz. Tu nie widzę. Aha, tu był kompas jeszcze. Aparat, fala i arbuz. Mamy aparat. I tu już nic więcej. Tu mamy arbuza. Tu mamy nutę, której nie zauważyłam. Jest też fala. I tu mamy falę i to by było na tyle. No i kontrolne J, J, O i T. Pustak. Pierwszy pustak za nami. Dobra, Paradiso numer dwa. I jedziemy. Liść, może tak będziemy jechać, bo później mi się nie zgadza. Liść i flaming. E, liść i flaming. Tu nic nie widzę. Tu mamy liść. E, tu mamy flaminga. Tu mamy, co mamy? Coś mamy? Nie, tu nic nie mamy na dole. Dobrze. E, fala i okulary. Tu nie widzę, tu nie widzę. Tu mamy okulary. Tu mamy okulary i fale. Tu mamy okulary. Okulary, fala. O, jeszcze tu okulary. No, trochę sypnęli. Dobra. Wodolot i... A nie, tutaj są. Dobra. Wodolot i kotwica. Wodolot i kotwica. E, tutaj nie widzę.
Tu nie widzę. Tu mamy kotwicę. Tu mamy, a nie, tu. Tu mamy wodolot. I to by było na tyle. A nie, przepraszam, jeszcze kotwica. Dobrze, jedziemy dalej. Napój i płetwy. Dobra, mamy płetwy. Tu nic. Eee, napój i płetwy. Tu mamy napój, dobrze. E, tutaj nic nie mamy. Tu mamy tak, tu mamy napój. Aha, aha. Czekajcie, czy coś jeszcze? Nie chcę tak aż dużo pomijać. Nic nie widzę. W ogóle tak, jeżeli chodzi o Paradiso poza teraz tym odcinkiem, to tak wiecie, szału nigdy nie było, ale też jakiejś tragedii nie. Aparat i deska. Aparat i deska. Dobrze, deskę mamy. Um, tu nie widzę. Tu nie widzę. Tu mamy deskę. Aparat w ogóle nie, niewidoczny. A, musi być, nie? Dobra, tu mamy, pominęłam. Nuta i rozgwiazda. Tu nie widzę, tu nie widzę. Tu mamy rozgwiazdę i nutę. E, tu nic nie widzę. E, nuta i rozgwiazda. Aha, jest rozgwiazda. Nuty brak. Dobrze, jedziemy dalej. Shorty i łódź. Shorty i łódź. Tu nie widzę w dwóch pierwszych. Mamy shorty. I tutaj mamy shorty. Mamy łódź i mamy shorty. Dobrze. Kapelusz i kompas. Tu mamy kapelusz. Tutaj nic nie widzę. Tu jest kapelusz i kompas. Kapelusz i kompas. I na dole nic. Krab i tęcza. Dobrze, mamy kraba. Tutaj również mamy kraba. Tu mamy tęczę. I na dole nic z tego, co widzę. Dobra. Bluzka, ostatnie dwa symbole i latarnia. Mamy latarnię. Mamy bluzkę, ale to linii nam nie daje. A tutaj mieliśmy kompas, widzicie. Latarnia i bluzka. Tu nic, tu nic. Tu mamy latarnię i to by było na tyle. Dobra, sprawdzamy kontrolne. K Y pustak. Zdrapka numer dwa pusta. No ciekawe, kiedy będzie pełna. To mnie zawsze ciekawi, co która coś daje. Dobra, e, Paradiso numer trzeci.
I jedziemy. Palma i serce. Mamy serce. E, dobra, tu mamy serce. Tu mamy serce. Jest palma numer jeden, palma numer dwa i serduszko. E, czy tutaj jest jakaś palma bądź serce na dole? No niestety, ale nie widzę. Dobra. Parasol i wodolot. Tu nie ma. Tu mamy wodolot. Tu nie widzę nic. Tu mamy parasol. I na dole, czy my coś mamy? No chyba niestety nie. Dobra. Kolejny napój i wiadro. Mhm. Dobra, jest napój. Jest wiadro. Jest wiadro. I to chyba będzie tyle. Dobrze, ryba i kompas. Ryba i kompas. Hmm, nic nie widzę. Czy ja jestem jakaś ślepa? Dobra, jest ryba. Jest kompas. I chyba to by było na tyle. Dobrze. Słońce i kostium. No i mamy kostium. Mamy kolejny kostium i kolejny. Tu nic nie widzę. Tu mamy słońce numer jeden, słońce numer dwa. Dobra. Deska i kotwica. Deska i kotwica. Hmm. Mamy deskę. Mamy kotwicę. I to na razie będzie tyle. Dobra, termometr i ośmiornica. Mamy ośmiornicę. Tu mamy ośmiornicę. Tu mamy termometr. Brak nam tylko nutki. E, dobra. Mamy termometr i mamy ośmiornicę. Dobrze, okulary i mewa. O, tu mamy nawet dwie mewy. A, tu mamy okulary, okulary. Tu nie mamy nic. I tu nie mamy nic. Rozgwiazda i fala. Tu nic, tu nic, tu nic. Tu mamy falę. Tu mamy rozgwiazdę i dwie fale. No i ostatnie dwa symbole to żółw i shorty. Dobrze, tu jest żółw.
Tu jest żółw. Tu nie mamy nic. Tu jest jeden żółw, drugi żółw. Aha, no i tyle. I shorty też są, ale jedne. No z tego co widzę, to chyba nic nie ma. A kontrolne to T i A, czyli zdrapka numer trzy również pusta, czyli już trzy zdrapki są puste. Niby mówią, że co czwarta powinna wygrać. O, chyba raczej wątpię. Dobra, zdrapka numer cztery. I szukamy kapelusz oraz kotwica. Mamy kotwicę. Yy, dobra, tu mamy kapelusz, kapelusz. Yy, tu nie mamy nic. Yy, tu, tu też nic. Hmm. Lody oraz tęcza. Tu nie mamy, tu nie mamy. Tu mamy tęczę. Lody oraz tęcza. Dobrze, mamy tu lody i tu lody. I tu jeszcze mamy tęczę. Dobrze, idziemy dalej. Serce i kostka. Serce i kostka. I mamy serduszko tutaj. Tu mamy dwie kostki. E, tutaj nie mamy nic. I tutaj też nic. Dobra. Torebka i deska. Mamy deskę, mamy deskę i torebkę. Tutaj nic nie widzę. Tutaj również nic nie widzę. Tu mamy torebkę, ale już deski brak. Dobra. Mewa i motyl. Mewa i motyl. Mewa i motyl. Dobra, mamy mewę. Tu mamy motylka. Tu mamy motylka, ale już mewy brak. Krab. Aha, okej. Krab i łódź. Krab i łódź. Hmm, hmm, hmm. Dobra, jest łódź. Jest krab. Krab i łódź. No i tu już nie ma. Dobra. To teraz pomarańczka i rozgwiazda. Pomarańczka i rozgwiazda. Mm, nie widać. Dobra, mamy rozgwiazdę. Mamy jedną pomarańczkę, drugą pomarańczkę i rozgwiazdę. Tu mamy rozgwiazdę. Dobrze. Nuta oraz żółw. Tu mamy nutkę. Mm.
Tu nic nie widzę. Tu mamy aż trzy nutki. I mamy też żółwia. Dobrze, a jeszcze tu mamy nutkę. Dobra. Shorty oraz fala. Dobrze, mamy shorty. Tu nie widać. Tu nie widać. Tu nie widać. Tak, tu mamy falę. Tu mamy falę i tu mamy shorty. Dobrze, i termometr oraz rybka. Tu mamy rybkę, ale brak nam palmy. Tutaj nic. Tu mamy termometr, ale wodolot nie, nie, nie pokazał nam się. Termometr i rybka. Tu mamy termometr, tu mamy termometr i tu mamy rybkę, ale również nam nic to nie daje. Tu mamy termometr i to wszystko. Z tego, co się nie pomyliłam, kolejny pustak. Tak, D i M kontrolne, czyli zdrapka numer cztery również pusta. Ja cię kręcę. Zdrapka numer pięć, kochani. Płetwy oraz kostka. Dobrze. E, mamy kostkę. E, mamy kostkę. Mm, nic nie widzę. E, kostki brak, a płetwy? Gdzieś musiałam pominąć, bo chyba wszystkie są symbole, prawda? Muszą się wszystkie pokazać. Czekajcie. Dobra, tu mamy płetwy. Co prawda tylko jedne. Pomarańczka i piłka. Dobra, mamy piłkę. Mamy pomarańczkę. I to by było chyba na tyle. Łódź i tu nic już nie będzie. Dobra. Łódź i chmura. Tu nic, tu nic, tu nic. Tu mamy dwie chmury. Mm. Tu mamy łódź. Jedną. Nie nasypali. Dobra, żółw i bluzka. Tu nie widzę. Tu mamy bluzkę. Tu nic nie widzę. Tu nic nie widzę. I tu mamy żółwia. Jezu, tylko jeden żółw. Słabo. Dobra. Ośmiornica i wodolot. Mamy ośmiornicę tutaj. E, dobra, tu mamy też ośmiornicę. E, tutaj nie widzę. Wodolot jest tutaj. Po jednym symbolu tylko, kochani, dają beznadziejnie. Dobra, termometr.
i słońce. Termometr i słońce. Tu mamy słońce. Tu mamy termometr, tu nic. Tu mamy termometr i słońce. Dobra, deska i rozgwiazda. Mamy deskę. Mamy rozgwiazdę. Tu mamy rozgwiazdę. I to tyle. Parasol oraz serce. Dobra, mamy serce. Tu nic, tu nic, tu nic. I tu mamy parasol. A, i tu była deska, patrzcie, nie zauważyłam. Termometr i napój. O Jezu, latarnia i napój. Mamy latarnię. Yy, mamy napój. Tu nie widzę nic. Tu mamy latarnię. I tu mamy napój. No i ostatnie dwa symbole. Kotwica oraz shorty. Hmm. Nie, to nie kotwica. Jezus, ja już chciałam zaznaczać. Tu mamy kotwicę. Tu mamy shorty. Tu mamy shorty. I tu mamy kotwicę. No ale nic nam to nie daje. Kontrolne dla pewności. O, C C C. Dobra, czyli gdzieś... A, okej, sorry, nie zauważyłam. Tu mamy linię. W ogóle nie zdziwcie się, jak będą jakieś wygrane, a ja nie zauważę, tylko dopiero po kontrolnych, bo ja naprawdę, dla mnie to jest jakoś mega mało widoczne. Dobra, czyli pierwsza wygrana. To słuchajcie, kochani, to była piąta zdrapka. W piątej zdrapce dopiero była pierwsza wygrana. Dobra, ostatnia zdrapka na dzisiejszym odcinku i ruszamy. I mamy tak, mewę i aparat. No i tu mamy akurat dwie mewy. Tu nic, tu mamy aparat. Tu nic, tu mamy aparat. I to by było na tyle. Dalej, latarnia oraz płetwy. Mamy latarnię. Tu mamy płetwy. I tu mamy płetwy. Dobra. Słońce i motyl. Tu mamy motylka. Tu nie mamy nic. Tu nie mamy nic. Tu mamy jedno słońce, drugie słońce.
I to jest chyba tyle. Dobra. Dobrze. Fala oraz tęcza. Tu nic nie widzę, tu nic nie widzę, tutaj też nie. Tu mamy falę, tu mamy tęczę, tu mamy falę, tu mamy falę i tu mamy tęczę. Pomarańcza i napój. No i bluzka. Dobra. Nie wiem, jak ja to <laughs> ogarnę. Pomarańcza najpierw. Dobra, jest pomarańcza tu i więcej nie widzę. E, napój. E, mamy tu napój. I to wszystko. I bluzka. Tu mamy bluzkę, tu mamy bluzkę. O, na dole jest trochę bluzek. Tu i tu dwie. Dobrze. Ryba oraz kompas. Ryba oraz kompas. Dobra, jedziemy. Mm, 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 mm. Tu mamy rybkę. Tu mamy rybkę i kompas. Fajnie jakby shorty były, ale nie ma co się łudzić. Okulary i arbuz. Okulary mamy tutaj. Tu mamy arbuza, tu okulary. Okulary i arbuz. Tu jest arbuz. I to na tyle. Lody i kapelusz. Lody i kapelusz. Dobrze, tu mamy lody, kapelusz, przepraszam. Tu mamy lody jedne, lody drugie. I tutaj mamy kapelusz. Liść, łódź oraz żółw. Liść, łódź oraz żółw. Dobra, to tak, może pierwszy liść. Tu mamy liść i tu mamy liść. Teraz tak, yy, łódź. Łódź mamy tu. I to wszystko. I żółw. Mamy żółwia tu. Yy, dobra. Tu mamy żółwia. I tu mamy dwa żółwie, ale to nam chyba nic nie da. A nie, da. No, czyli fajnie, czyli znowu nie zauważyłam, tylko gdzie? Albo się pomyliłam. A, tu mamy dyszkę. Na samym dole, czyli dwie pod rząd były akurat wygrane. No dobra, kochani, podsumowując dzisiejszy odcinek. Na sześć zdrapek wygrała zdrapka numer pięć i zdrapka numer sześć. W zdrapce numer pięć mieliśmy dwie dyszki, a w zdrapce numer sześć mieliśmy dyszkę. Czyli na razie mamy dwie zdrapki wygrane na sześć i trzydzieści złotych, czyli trzydzieści jesteśmy w tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zapraszam do kolejnych. Pa, pa!